Dzień dobry, z tej strony Marek. Oto kolejny, drugi filmik z katalogiem gier. Teraz będę reprezentował Wam Call of Duty Modern Warfare Warzone. Już trochę w tą gierkę pograłem. Mam level już nawet chyba nie pamiętam, ale coś koło 90 albo ponad 90. Będę grał dla Was. Na razie rozpoczynałem samego Warzone online, ale stwierdzam, że z dniem dzisiejszym będę dla Was nagrywał kampanię. Całą kampanię mam zamiar przejść. Warzone Wam pokażę. No, level mam 99. Karnet bojowy oczywiście wykupiłem cały. Także też tu już idziemy. Jest 81 poziom. Uzbrojenia, no to coś się odblokowuje. W zbrojowni. No, snajperski karabinek nowy, pasuje. Legendarny. No i co? No i tu będę Wam przedstawiał właśnie. Ja gram w Battle Royale, to tylko gram jedynki solo, nie gram tam trójek, dwójek, chyba że chcecie, zapraszam. Zrobiłem też własnego klana społecznościowego. Mam tu zrobionego, także zapraszam. Polska Zjednoczona. Zapraszam serdecznie, możemy się połączyć, pograć jako znajomi, wtedy może będzie jeszcze lepsze. No i co? No i tyle w tym temacie jak na razie. No, dzisiaj Wam zaprezentuję całą kampanię. Rozpoczynam właśnie od dnia dzisiejszego nagrywać dla Was kampanię. Także tyle to na ten temat. Dziękuję.